Od razu na początek pochylimy się nad problemem, z którym zostaliśmy podczas ostatniej lekcji, czyli to, o czym wspominałem wcześniej, że w naszym task serwisie, który wyjściowo odpowiadał za komunikację z API, dodaliśmy sobie aktualizację naszych stanów. Przypominam, na ostatniej lekcji rozmawialiśmy sobie o stanie aplikacji z RxJS-em i ten nasz stan tutaj, który ja już aktualnie poprawiłem, także zachęcam do zapoznania się z tym kodem. Teraz każda z tych naszych metod, czyli ustawianie task listy, dodawanie pojedynczego taska, aktualizacja i jego usunięcie, wszystko działa. Problem polega na tym, że nadal jest to wstrzykiwane do naszego serwisu właśnie, który odpowiada za połączenie z API. No i w takim razie, jak to rozwiązać? I dzisiaj się temu przyjrzymy, zakasujemy rękawy i bierzemy się do roboty. Jakie jest rozwiązanie na taki problem? Ponieważ bardzo często prawdopodobnie z tym się zderzycie. Otóż chodzi tutaj właśnie o wydzielenie odpowiedzialności, o której już troszeczkę rozmawialiśmy w kontekście właśnie współpracy komponenty a serwisy, żeby ta logika, powiedzmy, biznesowa lądowała w serwisach, a żeby nasze komponenty były jak najchudsze, żeby zajmowały się tylko i wyłącznie ogarnianiem widoku, przekazywaniem na widok danych i wyciąganiem tych danych od użytkownika, który na tym widoku pracuje. Więc podobną rzecz możemy zrobić na poziomie serwis-serwis. No bo jak sobie patrzymy, to potrzebujemy tak naprawdę wydzielenia odpowiedzialności komunikacji z API do oddzielnego serwisu, gdzie tak naprawdę to wszystko, czyli wstrzykiwanie sobie naszego URL-a, wstrzykiwanie sobie klienta do HTTP, sama konfiguracja, w jaki sposób się łączyć, konfiguracja, co potem robimy z paramsami, to powinno znaleźć się w oddzielnym serwisie dedykowanym pod te nasze rozwiązanie. I tak naprawdę ten serwis wyjściowo taki właśnie był. Jakbyśmy się cofnęli się kilka lekcji wcześniej, to rzeczywiście on te wymaganie spełnił. Więc to sobie wykorzystamy, a następnie stworzymy nowy serwis, który będziemy wstrzykiwać już do komponentów. Także słuchajcie, za chwilę troszeczkę będzie czerwonego tu po naszej prawej stronie, ale do rzeczy. Na początek słuchajcie, co chcemy zrobić, co na pewno wykorzystać to, że my te nasze pliki nazywamy w odpowiedni sposób, żeby patrząc już po nazwie pliku wiedzieli dokładnie, czym ten plik może być, co może się w nim znajdować. Tak samo jak mamy state service, wiemy, że to jest serwis poświęcony stanowi, czy na chociażby komponent, gdzie mówi nam, że hej, ten plik TypeScriptowy zabiera nam komponent. Także słuchajcie, dorzucamy sobie kolejny nowy element, a tak naprawdę kolejny zapis, którym ja mówię, że to jest API. Może to być HTTP, może to być API, nie ma to tak naprawdę teraz znaczenia. Chodzi, żeby było coś takiego, Jak na razie sobie tego nie będziemy poprawiać, sami sobie to poprawimy, żebyśmy wiedzieli, że ten serwis służy do gadania z API i nic więcej tu w nim nie powinno się znaleźć. Czyli powinniśmy jeszcze sobie, słuchajcie, ten API serwis tutaj wyciągnąć. No i teraz, jak on powinien wyglądać? Tak naprawdę powinniśmy pozbyć się przede wszystkim tych naszych pipe'ów, które potem gadały z naszymi serwisami stanowymi, więc na początek po prostu się ich pozbędziemy, czyli zrobimy to, co rzeczywiście, to co było na początku. Zjadłem za dużo nawiasów, hop, czyli pozbywamy się tego i pozbywamy się również tego tutaj naszego pipe'a. No i w tym wypadku tak naprawdę wykonaliśmy bardzo mało elementów, ale pozbyliśmy się tego naszego stanu. Jest to nieużywany, jego tu nie powinno zwyczajnie być. Czyli nasz Task API Service gada tylko i wyłącznie z API. Tak samo jak Task State Service służy tylko do zarządzania stanem i tak samo Task API Service służy tylko do właśnie gadania z API. No dobra, no ale co w takim razie z komponentem? Otóż słuchajcie, chodzi o to, że jeżeli mamy małe, takie wyizolowane małe serwisy, które mają konkretne odpowiedzialności, możemy sobie zbudować kolejny serwis, który będzie sobie z nich właśnie korzystał. To jest dokładnie tak, słuchajcie, jakbyście sobie wyobrazili po prostu dom. Czyli dom składa się z wielu poszczególnych małych pokoi, które pełnią poszczególne funkcje, ale razem mogą one zostać połączone właśnie w ramach jednego dużego mieszkania czy właśnie domu. Czyli potrzebujemy nic innego, tak jak mieliśmy wcześniej Task Service, który będzie nam służył właśnie do komunikacji, do wystawienia publicznych metod, z których komponent będzie korzystał. Jakby komponent nie będzie musiał korzystać sobie z konkretnego API czy stanu, ewentualnie nie będzie to mutowane w środku w ramach jednej odpowiedzialności, tylko my wydzielamy te odpowiedzialności i budujemy po prostu kolejny serwis, który możemy sobie stworzyć na podstawie tych mniejszych klocków. Czyli jakby wykorzystujemy sobie tu kompozycję i ten nasz serwis już może konkretnie zależeć od wielu zależności, ponieważ taka jest jego rola. Czyli słuchajcie, napiszmy sobie ten nasz cały serwis, albo może, żeby było, słuchajcie, szybciej, skopiujemy sobie cały serwis Task API Service, bo metody będą bardzo, bardzo podobne. Czyli pozbędziemy się tego, czego tutaj nie potrzebujemy. Zobaczymy. No i tak, czego nie będziemy, słuchajcie, potrzebować? Na pewno nie będziemy potrzebować tego naszego URL-a i HTTP klienta, bo tego tu nie będziemy wstrzykiwać. I nazwiemy sobie Tasks Service. I teraz get all, ok, przyjmie te nasze paramsy, więc my możemy te paramsy sobie właśnie z API zaimportować. To sobie powycinamy. No i teraz słuchajcie, co robimy dalej? Zamiast HTTP po prostu wstrzykniemy sobie, bo on tutaj może mieć te inne zależności, HTTP service i to będzie nic innego jak Tasks API Service. No i teraz my możemy sobie go tutaj wszędzie użyć, czyli nasz serwis będzie po prostu zwracał sobie takiego obserwabla. No i teraz ktoś może pomyśleć, no dobra, no przecież dokładnie robiliśmy to przed chwilą, ale to właśnie w tym miejscu, w tym naszym task serwisie będziemy mogli, tylko sobie tutaj przekażę te nasze search paramsy, będę mógł sobie dodatkowo zmienić albo wykonać jakiś side effect związany właśnie z pobraniem tych moich danych. I tutaj właśnie RX-y są super, ponieważ ja mogę na każdym kolejnym kroku jakby wykorzystać ten stream i przerobić go na to, co dokładnie potrzebowałem, lub właśnie wykonać side effecty. Nie trzeba tutaj wykonywać żadnych, wiecie, callbacków, tylko mam już przygotowaną konkretną infrastrukturę w RxJS-ie, żeby po prostu z tego korzystać. No dobra, no to to działa. Tam mieliśmy sobie, słuchajcie, tapa. No i tu jak dostaliśmy ten nasz response, no to tutaj, pamiętacie, wykorzystaliśmy sobie stan i do stanu wstrzykiwaliśmy rzeczy, ale jeszcze my ten stan po prostu potrzebujemy mieć. No i teraz ten stan tutaj nam się pojawi, tasks state service, mamy tu nasz stan. No i co my z tym stanem możemy zrobić? Po prostu, jeżeli mamy get all, to ustawimy sobie całą naszą listę. No i tutaj musimy sobie z response body wrzucić. Oczywiście, jeśli jeszcze response body jest, tutaj sobie tylko zbudujemy ifa, hop i do naszego teraz te response body, które jest właśnie w kształcie takim, jaki potrzebujemy. No i teraz zobaczcie, teraz mamy stworzoną pierwszą funkcję get all, która w naszym task serwisie, która właśnie wykorzystuje dwa serwisy, żeby wykonać jakąś logikę. W tym momencie jest to bardzo prosta logika, bo to tylko pobranie i dodanie do naszego stanu, ale tutaj możemy zrobić wszystko. Możemy dodać jakieś logi, możemy wyświetlić coś, możemy dodać jakiś chociażby toaster, żeby poinformować użytkownika, czy przekazać ten stan jeszcze w inne miejsca. Możemy robić cokolwiek, dlatego że ten serwis właśnie wykorzystuje te małe poszczególne elementy i składa je w jedną całość. I taka właśnie jest idea wydzielania tych odpowiedzialności, żebyśmy potem mogli sobie z tych elementów korzystać. I nawet popatrzcie z perspektywy samego testowania, jakie to jest przyjemne. Tak naprawdę wystarczy, że zmokujemy sobie HTTP serwis, nie musimy wtedy już mokować sobie na przykład tutaj tego naszego całego klienta HTTP, tylko wystarczy, że dużo łatwiej zmokujemy sobie metodę getAll, która ma po prostu nam zwrócić obserwabla w takim kształcie. Bardzo łatwe do mokowania, bardzo łatwe do testowania. Dzięki temu jesteśmy w stanie nasz projekt też utrzymać w takim dużo większym porządku. Ok. Także słuchajcie, mamy tą naszą wyjściowy nasz serwis. Teraz słuchajcie, pozwolicie, ja szybko przelecę sobie przez kolejne metody.
No i mamy, słuchajcie, to zrobione. Mamy przygotowany właśnie w taki sposób nasz serwis. Słuchajcie, kolejnym krokiem jest dorzucenie już do naszego komponentu tego naszego serwisu, który będzie już zarządzał tymi naszymi wszystkimi elementami. Tutaj tylko poprawimy nasze typy. Task service będzie pochodził sobie z nowego miejsca. No i dobra. No i teraz zobaczcie, że to wszystko teraz już powinno nam działać. Jeszcze mamy task service, task filters adapter. Jeszcze sobie tylko popoprawiamy te nasze importy. Task card. Co jeszcze mamy? Task list. Może sobie tak to usuniemy. Hops. Zobaczcie, nigdzie nie będzie trzeba wklejać tego naszego API. I zobaczcie, że wszystko nam działa, aplikacja nam to ogarnia. Zobaczcie, że wszystko nam feed your dog, pojawia się w piątka, aktualizacja, tu wszystko jest. Także wszystko nam działa jak do tej pory. Także gdy już mamy poprawiony ten nasz kod, czas zająć się tym naszym, słuchajcie, komponentem. Teraz, słuchajcie, powstaje jeden mały problem, a może nie tyle problem, co jakby wyzwanie. Bo jak widzicie, aplikacja nam działa w tym momencie, ale zauważcie, że nasz lokalny stan komponentu, czyli ta nasza lista, która jest zarządzana tutaj właśnie przez ten nasz obiekt, ona ciągnie sobie dane właśnie z odpowiedzi prosto z API, bo te nasze metody, mimo że w tym naszym task serwisie, one nadal zwracają nam observable i możemy się na nie zasubskrybować. I naszym teraz celem będzie to, żeby połączyć nasz stan globalny, który jest w naszym task state serwisie, no bo tu jest źródło naszych tasków i stąd chcemy je pobierać, i połączyć je z naszym lokalnym stanem. No i żeby to uzyskać, będą niezbędne pewne modyfikacje, ale o tym dowiemy się, zrobimy sobie to już, słuchajcie, w następnym odcinku, ponieważ jest to dość spore zagadnienie, a myślę, żeby dzisiaj taką domknąć klamrą te nasze wydzielanie serwisów do oddzielnych plików, właśnie oddzielnych serwisów, dzielić, tworzyć z nich takie mniejsze serwisy, a potem sobie je komponować w jakieś większe właśnie serwisy na potrzeby już korzystania przez komponenty. Także tyle na dzisiaj i widzimy się w następnej lekcji Angulara, gdzie ogarniemy sobie ten komponent. Na razie, cześć.